Obejrzyjmy sobie materiał Chłopaki z Raszei, Jacek dzwoni do Mariusza z Zakładu Karnego plus popisy kaskaderskie na kanale Okotek. Let's go.
Dobra jest.
W ogóle coś się zmieniło u nich? Pani Gosia, ojciec chrzestny, Mario, Jaca. No i bałagan. Wszystko na miejscu.
Dobra. No. No i co? Halo? Halo? Jacek! Jacek, gdzie jesteś?
Jaca siedzi.
Ale gdzie jesteś, Jacek? Bo się tu pytają. Ale gdzie jesteś, kurę? W jakim mieście jesteś teraz? Tak, kurę, ale kurę, w którym mieście jesteś? Jacek, w którym jesteś mieście teraz?
Nie dogadają się.
Obecnie. No pomożemy ci wszyscy, kurę, tam internauci to też tego.
<laughs> No.
Pomożemy ci, kurę, ale wiesz co?
Oczywiście.
Kurę, który to jest zakład karny? Tylko by musieli, kurę, znać twojego imię ojca. Jacek, Jacek, numer ojca, tego, nie numer ojca, tylko kurę tego, ojciec tu był, twój.
<laughs> Numer ojca.
Jacek,
Czekaj, co tu mają? Kustosze, tyskie, monsterek ten zielony. No i tam coś jeszcze.
no tutaj kurę też cię wspierają wszystkie kurę służby streamerskie. No ale ci powiem,
Służby streamerskie.
daj tylko kurde, wiesz, daj tylko kurde ojca kurde, ojca daj kurde tam, wiesz, imię ojca, to ci prześlą pieniądze.
Ale fotel elegancki z Genesis.
Nie chodzi o adres, tylko kurde tam, o, ale ty jesteś w Toruniu czy gdzie? Jacek, jesteś w Toruniu czy nie? Jacek, jesteś na beczce czy kurde jesteś w Toruniu czy gdzie? Jacek, zadzwoń później jutro do mnie, kurde, to tam, wiesz, tylko na spokojnie.
To ogarniemy.
Oczywiście, bo kurde, wiesz, masz 5 minut tylko kurde czasu. Ojciec, żeby kurde, tylko kurde ojciec, kurde.
No, już, kurde, zakończone no.
No i to tyle.
No, widzicie, kurwa. Nie myślicie, kurwa, pieniędzy
O, przerwę, bo tu zobaczyłem ten komentarz, że ogólnie tutaj chłop pisze, że udało się trafić na fejkowy telefon do Jacka z zakładu karnego. Był to oczywiście fake, ale Mariusz po spirolu uwierzył, że faktycznie Jacek do niego zadzwonił. <laughs> Chce Mariusz mu pomóc.
Jacka, kurwa, jak nie ma, kurwa.
Czyli to bait. <laughs> To łyknął.
Kim był jego ojciec, kurwa?
Szpagaty. No Mariusz, pokaż. <laughs>
Kurwa.
No. Udało się.
Dostałem. Ja
No i do spania. Oj. Już prawie szpagat był. <laughs>
Dostała. Ptaszka.
Ale tam jest syf, masakra. No nic, to byłoby na tyle. Dzięki.